To nic nie da, inspiracja mnie opuściła. Co sądzisz, Rączko? Jak mam pisać o zagadkach, skoro ich nie ma? To jedyne logiczne rozwiązanie. Aby odkryć nowe sekrety, muszę je odnaleźć. Chodź, Rączko, znajdziemy sobie klientów. Mam nadzieję, że klienci będą mieli ciekawe przypadki, o których będę mogła napisać w swojej książce. Inaczej to będzie tylko strata czasu.
Cześć wszystkim! Nie uwierzycie, gdzie jestem. Idę do prywatnego detektywa. O Boże! Słyszeliście to? Tak się boję.
Wejść!
O, tu jest tak strasznie.
Jak masz na imię?
A co, nie poznałaś mnie? Jestem sławną blogerką.
Social media to wysysająca duszę otchłań. Nie interesuje mnie to.
Mój talizman zaginął. Szczęśliwa moneta. Przynosiła mi szczęście podczas kręcenia filmów. Jestem pewna, że to ktoś z moich subskrybentów.
Nuda. To nie pomoże mi napisać mojej książki.
Zapłacę każdą kwotę, po prostu odzyskaj mi monetę.
Nie biorę pieniędzy. Moją zapłatą są wyzwania.
Zgadzam się, zrobię wszystko.
Musisz przejść po tym kiju i nie spaść. To twój test.
Ziomki, to proste. W najgorszym razie po prostu wpadnę do basenu.
Możesz wpaść, ale pamiętaj, że piranie nie lubią jaskrawego makijażu.
<gasps> Oszalałaś? Piranie?
Myślisz, że sobie nie poradzi? Ta, masz rację. Nie jest na to gotowa. Dobrze, ułatwię zadanie. Twoim zadaniem jest stanie na jednej nodze i niereagowanie na nic.
Łatwe. Robiłam to na jodze.
Zaczynamy.
O, ziomki, to będzie najnudniejsze wyzwanie w moim życiu. O nie, ziomki, widzicie to? Idzie prosto na mnie! Już jest blisko, ale nie mogę się ruszyć.
Ciekawe.
Ty jesteś szalona! Po co to wszystko?
To książki. Mój bohater balansuje na krawędzi przepaści, gdy atakuje go główny złoczyńca. Teraz wiem, w którym momencie upadnie.
A ja myślałam, że to tylko wyzwanie.
Nie jestem tu po to, żeby organizować wyzwanie dla twojej rozrywki.
To co, teraz mi pomożesz?
Nie, mam jeszcze jedno zadanie.
Twoje zadanie jest proste. Zostań tu z tym pudełkiem przez 10 minut i pod żadnym pozorem go nie otwieraj.
A co w nim jest?
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Jakie to mroczne.
Wrócę, gdy czas się skończy.
Co w tym może być? Może czarna wdowa? A może duch? Nie, nie mogę tego otworzyć, ale to takie ciekawe. A to co, pudełko się poruszyło? Tam jest coś żywego, widzieliście? W pudełku na pewno coś jest. Wednesday jest na pewno szalona i chce się ze mnie pośmiać. Okej, wytrzymam. To dla mojej szczęśliwej monety. To na pewno potwór! Pomocy! Zaraz mnie zje!
Czas minął.
Nie, tylko nie otwieraj, chcę jeszcze żyć! Co? Po prostu słodycze? Byłam pewna, że jest tam potwór!
Czyli jeśli bohater się wystraszy, może zobaczyć wszystko. Tak to zapiszę.
Ile jeszcze testów muszę wykonać, zanim znajdziesz moją monetę?
Już ją znalazłam.
Naprawdę? Gdzie jest?
W twojej torebce.
A!
Rączka nie lubi głośnych dźwięków i rzucenia nią o podłogę.
O Boże, znalazłaś ją! Spójrzcie! To moja moneta!
Podszewka twojej torby podróbki rozerwała się i moneta wypadła.
Podróbka? To oryginał! Powiem subskrybentom, jaką kiepską agencję detektywistyczną masz.
Co? Obraziła się, że jej torebka jest podróbką? To prawda. Ludzie są dziwni. Jak sądzisz, Rączko, znajdziemy innego klienta? Tu jest tak ponuro. To inspirujące, chcę to narysować. Jakie dziwne. Ale pachnie ładnie. Podoba mi się twoje biuro. Jest takie creepy. Chciałabym tutaj rysować. Mamy tu agencję detektywistyczną, a nie studio artystyczne. Zgubiłam swoje farby. Były w mojej torbie, ale już ich nie ma. Nie mogę ich nigdzie znaleźć. Nie rozumiem, po co inne kolory oprócz czarnego. Racja, rączko, powąchała trujący kwiat. Teraz potrzebujemy antidotum. Przynieś antidotum, nie mogę stracić nowego klienta.
Co? Co to było?
Powąchałaś trujący kwiat. Masz szczęście, że nie lubię tracić klientów.
Po co hodujesz trującą roślinę?
A w twoim ogrodzie nie ma trujących kwiatów?
Oczywiście, że nie.
Radzę je zasadzić. Nigdy nie wiesz, kiedy mogą się przydać.
Pomożesz mi znaleźć farby?
Tak, ale najpierw zapłata. Płacisz wyzwaniami, wiesz?
Tak, subskrybuję blogerkę, która u ciebie już była.
Udało jej się wydostać z mojego domu zdrowo? To smutne.
Jakie zadanie mam wykonać?
Naprawdę jesteś artystką?
Tak, jasne.
W takim razie mam dla ciebie specjalne zadanie. Namaluj obraz bez farb.
Bez farb? To czym?
Możesz wziąć cokolwiek z domu i użyć tego jako farby.
To łatwe zadanie. Dam radę. Wygląda jak węgiel.
To prochy mojego stryja Adama.
Przepraszam, nie wiedziałam.
Uwielbiał rysować i chętnie brałby udział w malowaniu, więc maluj dalej.
Teraz czerwony. Wiem, skąd go wziąć. Ketchup. Idealnie.
To nie ketchup, ale krew pierwszej ofiary mojego wujka Festera. Zachowałam ją na specjalną okazję.
Co za obrzydlistwo.
Moim zdaniem krew jest lepsza niż ketchup.
Teraz zielony. Mam nadzieję, że to nie będzie nic nieprzyjemnego. O, slime! Moja siostrzenica je uwielbia. Taka jaskrawa zieleń.
To nie slime, a zawartość kuwety naszego śluzowatego pupila, Blapiego.
Co za koszmar! To po prostu okropne!
Pomyśl, że to galaretka. Mój brat Paxley czasem to je.
Teraz niebieski. Jaki piękny kolor!
To silna trucizna, ale niebezpieczna jest tylko wtedy, gdy dostanie się do otwartej rany.
Co? A nie mogłaś powiedzieć wcześniej? Co się dzieje w tym domu? Uch, dobrze, że moja rana zagoiła się już dawno.
Gotowe.
To najobrzydliwszy rysunek w moim życiu.
Ciekawe. Teraz wiem, jak bohaterka mojej książki może zostawić swój ślad bez użycia farby.
A teraz pomożesz mi znaleźć moje farby?
Pokaż mi swoje ostatnie dzieło.
Proszę.
Już wiem, gdzie są farby.
Czekaj, dokąd to?
Moje farby? Co ty jesteś, jasnowidzem?
Od razu było widać, że swoje farby zostawiłaś w ostatnim miejscu, w którym malowałaś.
Dziękuję, tak się cieszę, że je znalazłaś. Zaraz pójdę malować.
Jakie to irytujące, spotykam tylko nudne przypadki.
Powiedziano mi, że jesteś detektywem.
To moje hobby.
Zgubiłem bardzo ważną rzecz.
A co takiego?
Kości.
Kości?
Tak, kości jednego z najbardziej znanych przestępców naszego miasta. Miałem je przygotować do pogrzebu. Jeśli to wyjdzie na jaw, moja reputacja legnie w gruzach. Jakie wyzwanie mam ukończyć?
Żadnego. Za takie ciekawe wyzwanie zrobię to za darmo.
Naprawdę? Dziękuję.
Zabierz mnie do miejsca zbrodni.
Miałem wykopać dołek o tutaj. Zostawiłem kości pod krzakiem, ale gdy poszedłem po łopatę, już ich nie było.
Ciekawe.
Co to?
To mięta, nie powinna być na cmentarzu.
Tak, ja też jej nigdy tu nie widziałem. Kto to przyniósł?
Opowiedz mi o przestępcy, którego kości straciłeś.
Mówią, że był wilkołakiem. Atakował swoje ofiary w czasie pełni. Gdy został zatrzymany, policjant oddał do niego strzał. I tyle.
Jakie kule miał policjant?
Zwykłe, żelazne.
To bardzo źle, musimy się spieszyć. Wilkołaka można wskrzesić za pomocą mięty, a tylko srebrna kula może pomóc się go pozbyć.
Widziałem przestępcę, poszedł tam!
Rączko, łap go szybko! Zgaś wszystkie świece i weź miętę.
Wednesday, on mnie ugryzie! Nie przywykłem do tego, przecież on żył! A nie lubię żywych.
Rozumiem cię. Dogoniłeś go? Nie? Rączka, liczyłam na ciebie.
Co? Co to w ogóle było?
Ktoś chciał wskrzesić wilkołaka. Dobrze, że miałam pod ręką srebrną łyżeczkę.
Tak się cieszę, że zdołałaś go powstrzymać. Czy teraz mogę go pochować?
Aby uniemożliwić jego ponowne wskrzeszenie, należy wykonać jeszcze jeden rytuał. Mogę to zrobić.
Dziękuję, Wednesday. Będę czekać, aż dasz mi kości, aby mógł robić to, co kocham.
Ach, na koniec coś dobrego. Nie było tak nudno, jak myślałam. To mnie zainspirowało, Rączko. Teraz mogę zamknąć agencję i pracować nad moją książką.
Moja księga zaklęć została skradziona. Jesteś detektywem. Pomóż dobrej czarownicy.
Nie przyjmuję już klientów.
Proszę, Wednesday, zajmij się moją sprawą. Błagam cię, bez mojej książki jestem bezsilna.
Dlaczego sama nie możesz znaleźć swojej księgi? Jesteś czarownicą.
Bez księgi nie mogę używać swoich mocy. Jest dla mnie bardzo ważna.
Nie będę szukać twojej książki.
Ale rozumiesz, bez mojej księgi jestem jak bez rąk. Jeśli jej nie znajdę, to już po mnie. Proszę, jestem gotowa na wszystko.
Nie targuję się.
No to mogę zaoferować swoje usługi jako gosposi. Będę sprzątać, gotować, prać, dopóki nie napiszesz swojej książki i mi nie pomożesz.
Large jest na urlopie, więc przydałby mi się asystent. Zgadzam się. Pomożesz mi, gdy będę pisała moją książkę.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Wykonam swoją pracę.
Masz rację, jest trochę dziwna, ale nie chcę wykonywać wszystkich prac domowych. Dla mnie to gorsze niż jakiekolwiek zagrożenie.
Przerwała rytuał i zabrała kości mojego przyjaciela. Spokojnie, przywrócę go. Dobrze, że Wednesday jest tylko dziewczyną i mogę ją oszukać. A to co takiego? To wszystko prawdziwe? Co właściwie dzieje się w tym domu? To nie jest czaszka mojego przyjaciela.
A co tutaj robisz?
Po prostu sprzątałam. Nie chciałam.
To kolekcja mojego taty. Jeśli nie chcesz stać się jej częścią, to lepiej jej nie dotykaj.
Przepraszam, chciałam tylko pomóc.
Jeśli czegoś nie wiesz, to pytaj. I bądź ostrożna.
Dołączyć do kolekcji. Zabawne. Zamierzam znaleźć kości mojego przyjaciela i nie powstrzyma mnie żadna szalona rodzina. Przecież powinny być gdzieś w pobliżu. Aaaa! Co to za stwór? Pomocy!
Co to za hałas? Też to słyszałeś? Ted, uspokój się, ona nie zrobi ci krzywdy. Co robiłaś w spiżarni?
Ja szukałam miotły. Chciałam pozbyć się pajęczyn.
Ted mieszka tu od dawna, jest członkiem rodziny. Jego sieci nie wolno ruszać.
Okej, rozumiem. To już się nie powtórzy.
Spokojnie, Ted. Jutro przyniosę ci podwójną porcję much.
O nic się nie martw. Zrobię wszystko najlepiej, jak potrafię. A jutro sama kupię muchy.
Oczywiście, jeśli dożyjesz. A teraz muszę pisać. Odciągasz mnie.
Ten dom jest przeklęty. To może nie być ostatni pająk. Muszę być ostrożna. Muszę poszukać na górze. Te kości muszą gdzieś tu być. To one? Aaaa!
Co robisz w sypialni?
Chciałam tylko wyprać pościel. A to dziecko jest takie przerażające.
Wiedziałam, że się znajdzie. To jeden zombie zakopanych na podwórku. Od dawna go szukali.
Dziecko zombie?
Jesteś czarownicą, a zachowujesz się jak człowiek. Pierwszy raz widzisz zombie?
Pracowałam tylko z ziołami i nigdy nie widziałam żadnych potworów, poza jednym.
Kogo widziałaś?
A tak, raz widziałam wampira.
Dziecko trzeba zabrać do mamy.
To po prostu dom wariatów. Nigdy tutaj nic nie znajdę.
Serio? Od razu wiedziałam, że coś knuje.
Mam jeszcze jeden plan. Ona to zje, zemdleje, a ja będę mogła w spokoju poszukać kości. To bardzo silna trucizna, zabije nawet konia. Ostatnia kolacja Wednesday powinna być pyszna. Szkoda, że nie mogę tego spróbować. Wednesday, kolacja gotowa!
Podoba mi się ten zapach. Bardzo apetyczny.
Opowiedz mi o swoich sprawach. Tak mało o tobie wiem.
Spotykam się tylko z nudnymi przypadkami. Niedawno jednak znalazłam kości przestępcy.
Kości? Ciekawe. Zabrałaś je do domu, czy wyrzuciłaś?
Mam je.
A gdzie dokładnie? Żebym ich przypadkiem nie zniszczyła.
Nie martw się, nie pozwolę na to. O, to danie było podobne do dania wujka Festera. Zrobił pyszną zupę z trucizną, ale dodał jej jeszcze więcej.
Trucizną? A ja po prostu...
Dobrze ci idzie, jestem zadowolona z twojej pracy. Teraz muszę wrócić do książki.
Ach, ten dom jest przeklęty. Ona jest niezniszczalna. Co mam zrobić? No jasne. Jak mogłam na to wcześniej nie wpaść? Lalka voodoo. Potrzebuję włosów. Bardzo czarny włos. Pożegnaj się z życiem, Wednesday. Co jest? Czemu nie krzyczy? Powinno ją boleć. Może muszę podejść bliżej, a może to nie jej włos.
Znowu mnie rozpraszasz.
Przepraszam, chciałam się tylko dowiedzieć czegoś o płynie do mycia naczyń. Jest taki dobry.
Tak, jest dobry. Jest zrobiony ze ślimaków. Poproszę mamę o przepis.
Ze ślimaków? Jakie to nietypowe.
Coś jeszcze?
Może zrobię ci fryzurę? Potrafię to robić bardzo dobrze.
Nie musisz, noszę perukę. Aby nikt nie mógł wykorzystać moich włosów do zrobienia laleczki voodoo. A teraz idź, muszę pracować.
A ty co, sparaliżowana jesteś? Idź już.
Nie mam już czasu. Muszę działać teraz.
Wednesday! Wednesday! Jest bardziej interesująca niż Pugsley. Zaraz ją zwolnię. Jesteś tu? Co się znowu stało? Lepiej natychmiast otwórz drzwi. Rączko, otwórz drzwi.
Muszę zabrać kości i stąd wiać. O, to on, mój przyjaciel uratowany.
Dokąd się wybierasz?
A jak się wydostałaś?
Lepiej powiedz mi, dlaczego tu jesteś. Twoje kłamstwo na temat gosposi było bardzo słabe.
Dlaczego od razu mnie nie wyrzuciłaś?
Zastanawiałam się, co robisz.
Chciałam uratować swojego przyjaciela.
Przyjaciela? Był wilkołakiem przestępcą. Jesteś z nim w zmowie?
Nie, on nie był przestępcą. Chciał ochronić ofiary, które zaatakował prawdziwy szaleniec. Policja się myliła.
Nie wierzę ci.
Pomyśl o tym sama. Maniak nadal atakuje ludzi.
Rączka, jak sądzisz, czy to prawda?
Mogę to udowodnić, jeśli mi pomożesz.
To może być ciekawa przygoda. Prawda, przyjaciele?
Pomożesz mi?
Ziomki, jak sądzicie, czy powinnam pomóc czarownicy, czy od razu dać jej nauczkę? Napiszcie w komentarzach.
Widzowie, czekam na waszą pomoc.
A w międzyczasie dajcie like i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić naszych mrocznych historii. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!